Witajcie, dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka moich takich hitów i kitów. Nie będą to serie, takie wiecie, ulubieńcy miesiąca, bo nie obiecuję, że dam radę co miesiąc coś takiego nagrać, ale na pewno co jakiś czas pojawią się tacy ulubieńcy właśnie ostatniego czasu. No i zaczynamy. Na pierwszy ogień idą podkłady. I tutaj mam Armani Power Fabric, jest to nowy y, model. Podkład kupiłam sobie niedawno w Douglasie, bo skończył mi się mój ulubiony Luminous Silk, a poza tym był dla mnie za ciemny, tak w ogóle. Ja mam ten w odcieniu cztery i pół i to jest dla mnie odcień idealny. I to go odróżnia właśnie od Luminous Silk, bo nie mogłam sobie dobrać jednego takiego odpowiedniego odcienia. Zaraz zobaczę, ile ono kosztuje i jakie ma tutaj właściwości. dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jak macie rabat, w Douglasie często jest tam czterdzieści złotych takie bony, więc spoko, można trochę zaoszczędzić. I on ma łączyć w sobie pełne krycie ze zmysłową konsystencją i świetlistym, lekkim jak druga skóra wykończeniem. Przyznam, że to jest w sumie racja, oprócz tego, że ciut podkreśla ym, suche skórki przez to, że jest właśnie matowy. Ja generalnie nie lubię matowych podkładów, ale ten bardzo mi przypadł do gustu, bo naprawdę fajnie kryje, a przy tym jest lekki. I aby osiągnąć taką konsystencję odpowiednią dla mnie, łączę go z tym podkładem, bo ten z Make Up For Ever Ultra H D jest ciut za mało kryjący i trochę się ślizga po twarzy, ale ma przepiękne wykończenie i pięknie wygląda. To jest prawdziwa druga skóra. Ten daje przepiękne wykończenie, a ten więcej krycia i taką trwałość tego makijażu, więc one razem są jak niebo. I następnie mam taką rzecz, którą y, wiele osób już od dawna zachwalało. Jest to Golden Rose Longstay Brow Styling Gel. Myślałam, że nie jest mi potrzebny, dopóki go nie wypróbowałam. Jest naprawdę świetny, w ogóle nadaje tym brwiom nowego wymiaru. Przez to, że jest taki dość y, gęsty i ciemny, osiada na samych włoskach, nie zostaje na skórze i bardzo jakby zagęszcza brwi. I wydaje się, że tych włosków jest o wiele więcej na brwiach niż faktycznie. I naprawdę w tej chwili już nie wyobrażam sobie mojego makijażu brwi bez wykończenia ich tym żelem. Następnie mam bazę pod powieki M A C Soft Ochre Paint Pot. To jest baza taka bardzo gęsta, o fajnym żółtym kolorze. I ona fajnie kryje wszystkie jakieś żyłki, zaczerwienienia. Szybko zastyga na powiekach, ale nie na tyle szybko, że nie da rady jej gdzieś dołożyć, bo w tym wszystkim jest bardzo plastyczna. Po utrwaleniu jej pudrem lub jakimś jasnym cieniem wszystkie cienie się pięknie trzymają.
Bomba. Jak już jesteśmy przy temacie oczu, to pokażę Wam moją ulubioną ostatnio paletkę Violet Voss w kolaboracji z Laurą Lee. Wygląda ona tak. Ja jestem bardzo mile zaskoczona tą paletką, bo po wypróbowaniu Violet Voss um, Holy Grail myślałam, że ona będzie taka sama, no a jest y, trochę lepsza. W tamtej nie odpowiadało mi to, że te cienie y, po blendowaniu gdzieś gubiły te swoje kolory i intensywność, zlewały się jeden z drugim i ciężko było osiągnąć taką głębię na oku. Natomiast ta jest moim zdaniem zdecydowanie lepsza i w ogóle jakoś tak jest ładniejsza sama w sobie. Bardziej te kolory są przemyślane, bardziej takie różnorodne, a jednocześnie wszystko jest w tej samej tematyce. No i pokażę Wam przykładowo kilka swatchów. Nie mówię, że cienie foliowe w paletce Holy Grail były złe, bo też były piękne. Natomiast tutaj tematy są o wiele lepsze niż w tamtej. No i tak jak mówię, dobór kolorystyki, yy, formuła, wszystko bardzo, bardzo mi się podoba. Piękna jest i mam ją dzisiaj na oczach. Także cudo. I następna bardzo fajna rzecz. E, paletka z Zoewy i tak będę mówić Zoewa, bo tak mi się podoba. Nie podoba mi się Zoeva, przykro mi. Więc to jest paletka do kremowego konturowania i ja używałam jej w moim pierwszym filmie. I już wtedy po, tak jakby można powiedzieć, pierwszym wrażeniu mm, wiedziałam, że ona będzie fajna. Poużywałam jej sobie trochę, mm, potestowałam. Odcienie nie są za mocno napigmentowane, także spokojnie nie narobicie sobie plam. Bardzo łatwo się blendują na twarzy i tak efekt można stopniować. Przyznam się szczerze, że tych dwóch odcieni nawet nie używałam. Ten kremowy rozświetlacz mm, nie bardzo, przynajmniej dla mnie. Jeżeli ktoś nie używa pudru pod oczami lub y, używa go bardzo mało, także nie najeżdża tutaj na te okolice, gdzie później nakłada rozświetlacz, to spoko. Spoko. Śmiało możecie używać, jednak ja tutaj mam za dużo y, pudru i nie mogę go używać jakby tutaj na ten puder, żeby mi się nic nie popsuło po prostu. Uważam, że mega udany produkt. Kolejna rzecz, paletka też z Zoewy, też z tej nowej kolekcji. To jest Spring Strobe Spectrum i to jest taka, no pewnie tutaj nie widać teraz w kamerze. Mamy tutaj taki różowy odcień, yy, jaki to jest? Zielony, yy, żółty i niebieski.
I one tak pięknie opalizują, to są takie holograficzne odcienie, super będą wyglądać właśnie w kącikach. Ja mam ostatnio obsesję na punkcie tego różowego w kącikach. Akurat nie używam cały czas tego z tej palety. Ona jest właśnie chyba lepsza na twarz niż w kąciki, ale też się nada. Ten różowy super wygląda na policzkach, yy, położony na róż. No i wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Poza tym wykorzystanie jest przeróżne i na oczach, i na twarzy. Coś pięknego. Właśnie ta paleta ze wszystkich trzech palet rozświetlaczy z tej nowej kolekcji przypadła mi najbardziej do gustu. I no, co mogę o niej jeszcze powiedzieć? Bardzo się brudzi. One się obie brudzą, wszystkie się brudzą. No i tak ciężko je wyczyścić, no ale to już taki szczegół. No i kolejna rzecz, bez której ja się ostatnio nie mogę obyć w makijażu, to jest paletka Alchemist od Kat Von D. I ona ma taką śmieszną formę trójkąta, tu ma lusterko. I ona ma tak przepiękną, mocną pigmentację, że ja na początku nie mogłam uwierzyć, jak zesłoczowałam za pierwszym razem. I ona ma tutaj w sobie tak różowy odcień, którego używam non-stop ostatnio. Non-stop w kąciki leci ten różowy odcień. Po prostu przecudowny. E, tutaj ma niebieski. Zobaczcie. Fioletowy, który, no ja jestem zachwycona tym kolorem. No i ta zieleń. Tych jeszcze nie używałam, ale już nie mogę się doczekać, żeby zrobić coś bardziej szalonego na oczach. I ten różowy, jak się doda do niego y, Fix Plusa, to on tak daje ten kolor. No jest tak napigmentowany, także no ta paletka to jest cudo. Jak jesteście takimi y, srokami na holograficzne rzeczy, to... No i przebrnęliśmy przez te kilka ulubionych produktów, a teraz mam kilka rzeczy, których nie polubiłam, na których się trochę zawiodłam. I też nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że ja od razu hejtuję te rzeczy i ich nienawidzę. Po prostu może spodziewałam się po nich czegoś innego. Na przykład po tym lip topperze z Jouer. To jest słynny Skinny Dip i on na mnie wygląda po prostu paskudnie. Jak go nakładam na usta, to wyglądam, jakbym miała sztabkę złota na ustach, a przy tym jest jakiś taki bardzo klejący. Te drobinki y, są takie drażniące dla ust. No i to zwyczajnie nie wygląda na mnie dobrze. Wygląda w nim jak clown. Spodziewałam się po nim, że będzie bardziej taki mm, delikatny. Nie podoba mi się taki efekt na mnie, albo może ja nie umiem go użyć, nie wiem. No i następna rzecz, którą bardzo się zawiodłam ze względu na to, że wiele osób ją polecało i spodziewałam się czegoś wow. Szczególnie żal mi tego koloru, bo jest bardzo ładny. Miałam duże oczekiwania wobec niego. To jest kolor Supernatural.
Nie wiem jak inne kolory, ale ten po nałożeniu, po godzinie od nałożenia porobił mi takie zmarszczki na ustach. Pomadka tak po prostu popękała. Pierwsze, co zauważyłam po otwarciu, to, że jest bardzo gęsta ta pomadka. No ale dobra. Następnie fajna rzecz, bo aplikator jest taki yy, wyprofilowany, jak u Jeffree'a. Kto yy, ma ten, wie o co chodzi. Ale za to jest bardzo taki puchaty i te włoski sterczą na, na wszystkie strony, no a przy tej konsystencji dodatkowo to bardzo ciężko jest wyrysować mm, tym aplikatorem ładną linię ust. A najgorsze, że ona po godzinie zaczęła po prostu pękać. E, strasznie podkreślała wszystkie suche skórki na ustach. Mm, w dodatku mega je wysuszyła. Tak jak no niektóre pomadki wysuszają usta, tak ta mega wysuszyła usta. Poza tym tak dziwnie się przykleiła do tych ust, że jakby ani to tego poprawić, ani yy, zmyć, jeżeli nie ma się nic przy sobie specjalnego do zmywania właśnie matowych pomadek, bo wiadomo, bez płynu yy, do makijażu, do demakijażu wodoodpornego to ani rusz. Bardzo się zawiodłam, bo kolor mi się bardzo podoba. Szkoda. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i się przyda. I piszcie mi proszę też Wasze odczucia i jakieś doświadczenia z tymi produktami, które wymieniłam. Wiecie, każdy ma inne upodobania, inne techniki makijażu, każdy lubi co innego, także z chęcią posłucham, co Wy macie do powiedzenia na temat tych produktów, jeżeli miałyście z nimi do czynienia. Pamiętajcie, że możecie mi dać kciuka w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli Wam się podobają moje filmy. I do następnego!